Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę taką modyfikację, która dodaje tutaj na dole ekranu takie przyciski. Jak teraz kliknę jeden z tych przycisków, to... Ojeju, w coś chyba wjechałem. Ale jak kliknę na przykład ten przycisk, to teraz jakaś część auta powinna odpaść. Widzę, że zepsuła się jakaś śruba. Próbujmy jeszcze raz. O, rura wydechowa została uszkodzona. A więc jak widzicie, teraz tutaj rura wydechowa się nie trzyma auta, ale jeszcze są inne przyciski, żeby jakąś część zepsuć. Teraz jakieś światło zostało zepsute, oto. Jeszcze raz. Chłodzenie silnika zostało zepsute. Teraz jakieś szkło. Jak ten przycisk klikniesz, to coś, to coś się stanie z jakąś częścią, a więc akurat teraz e, jakaś część zaczęła się palić. Znowu kliknę. Jakaś inna część zaczęła się palić. Jak widzicie, teraz odpadły wszystkie części od samochodu. To jest naprawdę bardzo fajne. Można zniszczyć jakąś część. Jedna opona się przebiła, a więc jeżeli tak będę klikał ten przycisk szybko, to jak widać wszystkie opony są przebite i jeszcze to koło się tak trochę średnio trzyma. Ale jeszcze jest inny przycisk, gdzie też się niszczą części. Jest bardzo podobny do tego wcześniejszego przycisku. Jeszcze jest deformuj losową część, a więc tutaj się zrobiła dziura. To widzicie, że to teraz tutaj odstaje. Jak tam będę klikać, to widzicie, że z tym autem się cały czas dzieją dziwne rzeczy. To auto jest takie trochę podziurawione i widzę, że ten silnik się tak trochę średnio trzyma teraz. Chyba ten przycisk jest od przebijania opon. Ten przycisk jest od losowego zniszczenia jakiejkolwiek części. Nas najbardziej interesuje ten największy przycisk. I ten przycisk sprawia, że co dziesięć sekund auto się niszczy w losowy sposób. Teraz jest to włączone. To sobie trochę pojeździmy i zobaczmy, co się stanie. I ten autobus to tutaj jechał. Ojeju, koło mi jedno odpadło. To koło się trochę przestało trzymać, przednie. Pier... O! I coś się także zaczęło palić, ale dalej mogę jechać. Tak, dalej mogę jechać. Za bardzo nic się nie stało, tylko koło odpadło i się palę, ale to nie szkodzi. Ważne, że jadę. Już tym autem się bardzo ciężko jeździ. Silnik się chyba zepsuł, niestety. I myślę, że później spróbuję to zrobić na samolocie, bo byłoby to bardzo ciekawe, jakbym leciał i nagle by samolot się zaczął palić, a więc pod koniec odcinka to zrobię. Będę próbował w nic nie wjechać. Coś się zaczęło palić, jak ciekawe jak to wygląda od środka. Ciekawi mnie, jak kierowca się musi teraz czuć. Jakaś śruba się zepsuła, ale to jest niesamowite, że auto z gry ma śruby, które można zniszczyć. To jest naprawdę ciekawe. Ojeju. To tutaj jest kolejny autobus. Ojeju, ale skoczyłem. Dobra, myślę, że mogę wyjechać z miasta, żebym mógł jechać trochę szybciej. To jest kolejny autobus. Ile jest autobusów w tym mieście? Trochę się przód zmiażdżył, ale to nie szkodzi.
Ojeju. Z jednej opony zeszło powietrze. To jest kolejny autobus. Może wy policzcie autobusy i napiszcie, ile w tym filmie było autobusów. I tam jest kolejny autobus. I widzę, że coś się zaczęło palić. Kolejny autobus tam jedzie. Dobra, i chyba właśnie uniknąłem y, zdarzenia z tym autobusem. Coś się zaczęło palić. Silnik się gotuje, widzę. Dlaczego ten licznik jest w milach na godzinę? Już jest wszystko w kilometrach na godzinę. Tutaj widzę, że jest jakiś korek, ale to nie szkodzi. Koło mi się skrzywiło, ale to, to pewnie dlatego, że w tamto auto wjechałem. Dobra, jak na razie dobrze idzie. Mam nadzieję, że zaraz coś ciekawego się zacznie palić. Jedna opona się przebiła, silnik się gotuje. I oprócz tego chyba nic takiego specjalnego się nie dzieje. Kolejna opona przebita. O nie, i się silnik zepsuł. Pomyślałem, że zmienię samochód. Pojedźmy na autostradę. Mam nadzieję, że nie ma tutaj płotu. No właśnie, nie ma. Ojeju. Coś się zaczęło palić, ale to nie szkodzi. Chyba siedzenie kierowcy się pali. Ojeju, czy, czy tamto auto nie patrzy się, gdzie jedzie? Dlaczego tamto auto we mnie wjechało? Weź no jedź szybciej. A jak na razie do, dobrze idzie. Jakaś śruba się zepsuła. Ja skręcałem, a to auto nie skręca. Właśnie zostało jedno koło przebite. I widzicie, że całe auto stoi krzywo. Mam nadzieję, że to nie będzie mi przeszkadzać w prowadzeniu. Kolejne koło się przebiło. Wszystkie koła są przebite. Nie. O nie. Co temu aucie się stało? Jadę. Zacząłem się palić, ale jadę dalej. Ja teraz się przesiadam w samolot i spróbujemy go zniszczyć w locie. No to tutaj mam samolot. To włączmy tą modyfikację i spróbujmy nim gdzieś polecieć. Dobra, jedziemy. Jakaś śruba odpadła. Ojeju, tam silnik wyleciał. Kolejny silnik. Jak tak silniki będą odpadać, to zbyt daleko nie polecę. Klapa odpadła. Wystartowałem. Tam jakieś drzwi odpadły. Dobra, możemy schować chyba podwozie. Coś tam mi z tyłu odpadło. Na razie to lecę bez problemu. Ojeju. Silnik jeden straciłem. Mam, mam teraz tylko jeden silnik. Jeżeli mi ten silnik też odpadnie, to będę musiał lądować. O.
Odpadła mi jedna osłona na koła. A jeszcze się samolot nie zaczął palić, a więc z tego jestem zadowolony. Widzę, że jedno skrzydło zostało trochę zdeformowane. Jakaś tam, jakaś tam część silnika mi odpadła. Kolejne okno. O, znowu mi coś odpadło. Ale jeszcze żadne koło y, nie zostało zepsute, więc to jest bardzo ciekawe. Kolejne okno. Ten samolot został prawie przedzielony na pół, ale dalej lecę, więc to jest bardzo ciekawe. Właśnie to mi tutaj odpadło. Nie wiem, czy dalej będę mógł lecieć, ale jak na razie nic takiego się nie dzieje. O, ostatni silnik mi odpadł. Klapy na maksa, podwozie i spróbujmy wylądować. Mam tylko teraz nadzieję, że koła mi nie zaczną odpadać. Na razie to chyba dobrze idzie. Dobra. Ojeju. Trochę się odbiłem. Straciłem właśnie kontrolę nad samolotem. Ale jakoś wylądowałem. Myślę, że wszyscy przeżyli. Spróbujmy to zrobić jeszcze raz. Lecimy. O, znowu. Silnik mi jakiś odpadł. Ale to nie szkodzi. Ojeju, koła mi odpadły. E, ciężki start mam, widzę. Już lecę, lepiej schować podwozie. O, i znowu mi e, to odpadło. Znowu ten sam silnik, który się był już wcześniej zepsuty. A więc e, dużych strat nie ma. Ojeju, co, czemu to się tak trzęsie? O! Żegnaj, stateczniku pionowy. Ale w sumie chyba nie jest e, to za bardzo potrzebne. To mi się chyba i tak nie przyda. I mam teraz tylko nadzieję, że e, mechanizm od lądowania nagle mi nie odpadnie. Ale tutaj ten panel odpadł. O, kolejny silnik mi odpadł. Trochę szkoda, że nie można tego ustawić na, e, nie wiem, na pięć sekund na przykład. Lecę krzywo. O, i tutaj coś zrobiło dziurę. Ale oprócz tego to normalnie lecę. Ojeju. Wy widzicie, jak ten samolot skręca? I nie mam statecznika pionowego, który mógłbym no, naprawić. O nie, ojeju. Chyba niestety samolot mi się zepsuł. A więc teraz do tego samolotu wpakowałem cztery maluchy i spróbuję tym samolotem tak polecieć i wylądować, żeby tych maluchów nie zniszczyć. I każdy z tych maluchów ma zaciągnięty ręczny, a więc y, nic takiego się nie powinno stać. Już chyba mogę startować.
Tak. Podwozie chowamy. Już się jakaś dziura zrobiła w samolocie tutaj, ale chyba żaden maluch nie wleci z tej dziury. No oprócz tego samolot jest sprawny. O, tu mi silnik odpadł i tu mi jedna klapa odpadła. O, znowu mi coś odpadło, ale wszystkie maluchy są yy, całe. O, coś mi znowu odpadło. Dobra, kolejny silnik mi odpadł i ostatnim razem jak mi odpadły dwa silniki, miałem dwa silniki tylko z jednej strony, to zaczął mi się samolot kręcić, ale teraz mam statecznik pionowy, to teraz y, nie powinien się tak samolot kręcić. Tutaj coś mi właśnie odpadło. A tutaj z przodu też jest jakaś dziura. Żeby to skończyć, myślę, że mogę kliknąć na ten przycisk. Tutaj. Koła mi odpadły. O nie, tym samolotem już się nie da sterować niestety. Nic nie działa. Je. Spadłem. Ale tym maluchom chyba się za bardzo nic nie stało. No, pojadą do warsztatu i będą jak nowe. A więc jeżeli ten film wam się spodobał, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Za to, że obejrzeliście film do końca, mam dla was ciekawostkę. Czy wiedzieliście, że najszybszy samolot pasażerski leciał z dwukrotną prędkością dźwięku? To prawie dwa tysiące dwieście kilometrów na godzinę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!